PEGI 7.
Siemka, z tej strony BattlefieldStudioGm i to właśnie nasz trzeci odcinek z serii Don't Starve. Survival, drugi dzień, continue. Okej. I gramy. Okej. Jest nocka. Dobra. To teraz zróbmy sobie Alchemy Engine. Potrzebujemy do tego 7 drewiniek, 3 złota. Damy radę. 3 złota, dobra. Najlepiej by zrobić jeszcze tak. Patyki trzeba zdobyć. Okej, zdobędziemy dwa patyki, zrobimy kill off i wykopiemy wszystko. Okej. Lubię ten odgłos. Wolałbym to. Tylko nie chcę mi się zbierać na razie kwiatków. Okej. Dajemy fulla. Ile trzeba flintu? Czy patyków tam? Dwa patyki. Okej, to lecimy. Lecimy z tym. Okej, wezmę te kwiatki, które pozbieram teraz. No i zrobię ten kilo, który się mi nawet przyda. Ale wolę na razie dojechać ten. Okej, co ja to tam miałam zrobić? 3 złota. Okej, jeden teraz będzie. Albo dwa, nie wiem. Jeden. Jeszcze wezmę flint tak na zapas. I to zjem. Teraz będzie dwa albo trzy, nie wiem. Okej. Jeszcze jedno i git. Ale to już nie tu. O, gdzieś tu będzie, mówię wam. O, jest. Teraz kopiemy to. O nie. Tylko nie on. Nie! Fuck! Co ja ci, koleś, robię? Bo usrasz.
Ale co ja mu robię? No okej. Przynajmniej wziąłem to, co miałem wziąć. Okej. Teraz muszę wziąć sobie marcheweczkę. I 7 drewianek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i wezmę jeszcze 8 i szyszki pozbieram. Teraz zrobię sobie Alchemy Engine. Tak. I robimy. Tak. Bierzemy struktury. 1, 2. Robimy. Postawię sobie to tu gdzieś. Powiedzmy. Okej, tu może być. No, pięknie. Podejdę teraz do tych dwóch rzeczy. Refina. Straw, roll. O! Właśnie. A! Pięknie. Wkurza mnie, że on ma tak mało jedzenia. Gra jest ogólnie zrobiona bardzo dobrze, odgłosy są. Wszystkiego. Ale ta gra nie ma też swoich takich większych wad, no bo podnosi się tak jak w realu. Ale na przykład czemu jak do tego podejdę, to tylko wtedy się zaczyna kręcić. Okej. Wziąłem grass. Trochę tego pozbieram. I teraz bym chciał zrobić coś ciekawego, ale nie wiem co. O. Co może być? No. Headstone. O, powiem, co to jest.
Okej. Gemology. Kurde. Jak zrobić blue gem? Ciężko pewnie. Bo cele, kator, staff. Teraz bym się... Kurde, shadow manipulator. O kurde. Driving rod. Już trochę łatwiejszy jest. Okej, teraz winter rometer. Bym chciał zrobić. 2 złota. Ale fajnie. Okej, idę spać. Ja chyba wiem, co się dzieje. Okej, teraz tak. Podpalę to. O, gdzieś tu. No dobra. Przynajmniej psychiki dojdzie trochę. Nie? Nie jest dobrze. Furia. Okej. Idziemy spać. My bed is too empty to fall out. Happy endy. To fajne. Okej. Dziękuję za obejrzenie. To jest happy end. Bo jest duży ogień. Dziękuję. <laughs> Odwalę mi.